Siemanderko, witajcie w kolejnej części The Settlers Online. Jest to już czwarta część? Czy trzecia? Czwarta. Czwarta, były miedziaki, były kamienie i były inne takie tam rzeczy, a dzisiaj jest zima. Zima, która przyniosła nam nie wiem co. Kompletnie nie mam pojęcia, co nam ta zima przyniosła. W każdym razie mam tu jakiegoś typa generał. Generał to oczywiście będzie od organizowania wojsk. Natomiast okej, okej, tylko pytanie, czemu to mi się świeci, skoro ja tego nie potrzebuję teraz. Mam bardzo dużo zadań. To nie jest tak, że ja nic nie robię w międzyczasie nagrywania, bo gram, gram, ale nie gram za dużo, żeby wiecie, żeby nie było hardkorowego przebiegu, no wiecie, z, znaczy przeskoku z odcinka na odcinek, ale codziennie się loguję, dlatego że za codzienne logowanie się do gry dostaje się nagrody. No i między innymi tych kamieni trochę już mi się uzbierało. No co prawda nie jest jakiś rekordowy wynik, ale za mm, tam powiedzmy co tydzień tych kamieni trochę dostanę. Za wykonywanie zadań też. Mm, kamienia to mam już multum. W ogóle musiałbym jakoś zorganizować sobie mm, równowagę w gospodarce. Ale mam też dużo zadań, które zresztą są już naprawdę kolejnymi z kolei. Kolejnymi z kolei. Masło maślane, dupa szatana. Eee, no i wypadałoby trochę dzisiaj zadań powykonywać. Dlaczego jest zima? Dlaczego jest zimno? Tego nie wiem, bo po prostu jest. I piździ. Piździ strasznie. A z budowli? Co z budowli? No przede wszystkim pewne rzeczy stoją już w miejscu. Tutaj jeszcze kamienie jako takie są, ale na przykład tutaj już wyeksplotowano całe zboże, złoże. <laughs> Zboże, złoże. E, tutaj mamy piec do wytopu miedzi, straszny wykrzyknik ma, tylko że na tym białym tle nic nie widać. E, zdaje się, że brak, tak, brak kamieni. A właściwie dokładnie brak miedzi. Miedzi brakuje. Mm, ale mam tutaj takie fajne ulepszenie i mam ich od groma, które dodają, o patrzcie, marmur sto pięćdziesiąt sztuk dodaje, a marmur to drogocenny kamień, on powoduje, że sobie można upgrade'ować blask wróżki. Ten przedmiot pozwoli ci odkryć wszystkie elementy kolekcjonerskie wciąż obecne na mapie. Gdy go aktywujesz, daj przeczytać. Gdy go aktywujesz, zobaczysz strzałkę prowadzącą do każdego takiego elementu. Czas trwania pięć minut. Alright, to może zostawimy sobie na później. Eee, co my tu mamy? Tutaj dostałem prezent. Zmiana skórki, leśnik retro pięć dni. Zmienia wygląd jednej chaty leśnika na pięć dni. A to ci bajer, kto mądry by coś takiego kupił? Oha, chato leśnika.
Ja. No zmieniła się faktycznie na jakąś inną. W ogóle ja ją zupgrade'owałem. Zupgrade'owałem ją na poziom drugi. Eee, he? Tą chyba. Nie no, chyba tą. Eee, co dalej? Wybudowałem kantor handlowy, który mogę zburzyć. <laughs> Nie no, nie. Kantor handlowy jest tutaj. Mm, przedmioty podstawowe, przedmioty średnie. E, refresh. Aby uzyskać dostęp do handlu, musisz osiągnąć poziom dwunasty i wznieść kantor handlowy. Znajdziesz go w menu budynków albo w sklepie. Możesz wejść do menu handlu za pomocą wagi znajdującej się obok widoku gospodarczego. Alright. Co my tu mamy? Oferta. Akt własności Arktyczna Kopalnia Żelaza. Arktyczna Kopalnia Żelaza. Brąz. Dziewczyny lubią brąz. Na Skype'ie piszą mnie. Wy, no, tfu, na Steamie. Wyłączę go teraz. Mhm. Kantor handlowy. Dobra, ale ja bym chciał sprzedać, a nie kupić. Sprzedaż. Złóż ofertę. Hmm. Wybierz. Odpyty drewna. Sprzedam połowę. Da się wpisać? Jak najbardziej. osiemset. Alright. Pyk. Jeden, jedna z dwóch wolnych partii. A cóż to jest? Wybierz. To jest handel wymienny? Handel, handel, jedynka, jedynka. Ja nie wiem. Wróćmy jeszcze raz tutaj do tego okienka sprzedaż. Złóż ofertę, wybierz drewno. Drewno drewniane. Pierwszy raz tutaj jestem, naprawdę, bo dopiero wybudowałem tamto miejsce. Ale kurde, rynek, no spoko, tylko że dlaczego rynek wygląda tak jak mój ekwipunek?
Co to jest? To złota wstęga. A pieniądze? Ja bym chciał sobie wymienić na złoto. Złoto. U, tysiąc sześćset. Ty, panie, ale... Ciach? Hm. Ja już chyba wiem. No, dokładnie tak jak się spodziewałem. Wystawiam siedemnasta trzydzieści jeden, czyli wystawiam na jakieś sześć godzin e, drewno z drzewa iglastego. Partia numer jeden za osiemset siedem sztuk złota. Matko boska, ty zdzierco. E, aha, czyli to jest kantor handlowy, który e, rozumiem, że dzięki niemu będziemy sobie handlować pomiędzy graczami. No fajnie, tylko że kurczę, ja lubię monety, a ich tam nie było. Nie tego się spodziewałem po tym kantorze, ale widocznie ktoś to wymyślił na tyle dobrze, żebym, żebym tak z tego korzystał, a nie inaczej. Chata rybaka. Ja muszę zrobić wszystko, żeby ten marmur wydobywać. Mm. Wyeksploatowano, dobrze. Właśnie, przejdźmy z powrotem do tej gwiazdki, wykorzystajmy to, co my tu mamy. E, odkrywca. Oczekiwanie na odkra-, oczekiwanie na rozkazy. Właśnie, znajdź złoże marmuru. Poziom dziewiętnasty. Muszę dobić jeszcze siedem poziomów i będę miał złoże marmuru, dzięki któremu będę mógł sobie upgrade'ować budynki. Znajdź złoże miedzi. A miedzi my mamy... Ciekawe, ile my mamy miedzi. Odpyty pewnie. Mm, pyk. Kamieni jest max. Miedzi brak? Czyżby? Wydobycie stoi? No, to wszystko jasne. Spróbujmy może zobaczyć, czy ja mam coś, co doda mi złoża miedzi. Drewno, narzędzia. Granit. No shit. Na co mi granit? Węgiel, węgiel. A wróć tu. Brąz. Jest miedź. Gdzie jest ta kopalnia? Nie tu. Tu.
Mhm. Zaraz, ale dlaczego ja nie mogę dodać tutaj nic? Ruda miedzi. Właśnie, siedemset dwadzieścia i, i nie działa. Coś widocznie musi tutaj działać. Dobra, to ja wysyłam, wysyłam tego gościa na poszukiwanie rudy miedzi. On sobie pięć minut będzie szukał.
Okay,
Wallabibila. On sobie będzie szukał. Tutaj ewidentnie brakuje miedzi. Ja mogę sobie wykopać jeszcze... A zaraz, a czy da się przenosić te budynki? Czy to jest opuszczone? To się da, tego się nie da. Rozumiem, że to... A, wyczerpane. Nie da się tego reaktywować. Okej, dobra, ja postawię sobie wy, wykopki miedzi. Kopalnia, proszę bardzo, tutaj. Ciach. I ona będzie mi się tu budowała trzy trzydzieści pięć. Mhm. Czy ja mam jeszcze znalezione coś oprócz tego? Bo wiem, że wysyłałem gościa w teren. Przynajmniej raz. I to chyba właśnie dlatego mam tutaj to odkryte. Tu kamienie są. Wyeksploatowane złoże. Ła- ładny obrazeczek powstał, piękny. Fajnie to wydziobali. Czyli tak naprawdę, powiedzmy sobie szczerze, że wszystko stanęło w miejscu. Teraz powykonujmy trochę zadań. Ja sobie w międzyczasie tam poogarniam. Kup przynajmniej dziesięć sztuk zasobów handlując z innymi graczami. Sprzedaj przynajmniej dziesięć sztuk zasobów handlując z innymi graczami. Wydaje mi się, że to będzie łatwe i dobrze. Dobrze, zajmiemy się teraz tymi zasobami. Weźmy sobie mm, kupno. Kupno. dwa tysiące chleba. Za osiemdziesiąt osiem monet. No, are you fucking kidding me? dziesięć zasobów, czy to chodzi o sztuki, czy o... Raczej nie chodzi o sztuki. Mhm. Pyk. Czy ja mogę to zaznaczyć? Okej, bo ja coś takiego mam. Wiecie, ja to zrobię tak symbolicznie. Transakcja udana. Ja to zrobię tak symbolicznie, bo mi nie, nie zależy za bardzo na tych przedmiotach.
Węgiel. Wymiana. Drewno na węgiel, ok. Czyli dziesięć razy muszę sobie tutaj pohandlować. Oferta, sprzeda deski wszystkie, których ja zresztą i tak mam dużo, ale za jedenaście sztuk, no to powiedzmy, że zaliczy. Hmm, pięćset za pięć. No i dziesięć takich transakcji trzeba przeprowadzić, żeby zaliczyć zadanie. Alright. Dobra, ja usunę sobie to, gdyż, gdyż chciałbym złożyć jakąś cywilizowaną ofertę. Hmm. Sprzedać drewno, właściwie drzewo. Tysiąc. Okej. Okay. Um, za co? Za coś cywilizowanego również. Monety gildii. A gdzie są monety? dziewięćdziesiąt pięć. Dlaczego mi pokazuje y, tysiąc? Aha, za monety. Za stówkę. A co? Co? Za stówkę. Jak ktoś będzie chciał kupić, to kupi. Nie? No bo w sumie nie jest drogo. Alright. Wystawiam sobie. Oferta została wystawiona. No i teraz oczywiście wszystko trzeba odłożyć w czasie, a zadanie zostanie wykonane. Następny slot kosztuje trzy sztuczki złota. Kolejny slot warto też dodać, dlatego że deski. A co ja będę przesuwał? Tysiaczek. Ciach. Wybiorę minetki. Pyk. Za pięćdziesiąt. Okej. Wystawiam.
Yippee!
O, kolega wrócił, geolog. Bardzo ładnie. Cóż ty odkryłeś, dobrodzieju? Tutaj. Miedzianą rudę. Kopalnia miedzi się zbudowała. Dobra, to postawimy jeszcze jedną. A co se będziemy żałować? No. Piec do wytopu miedzi. Zajrzyjmy może tutaj. Co z tą miedzią? Yy, czy, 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 Piec do wytopu miedzi. E, Okej. sto siedemdziesiąt plus siedemdziesiąt, jestem na plus, no to, to chyba jest dobrze. Coś się ruszyło. Teraz tak, tutaj przywódca bandytów. Do bandytów to my dojdziemy kiedy indziej. Mm, gdzie to jest straszna filozofia tutaj wszystko ogarnąć. Jeszcze póki tego nie jest tak dużo, to jeszcze jest dobrze. Ale jak już ilość tego wszystkiego zaczyna być hardkorowo duża, to... Właśnie, gdzie ja mam jedzenie, które po-, aktualnie posiadam? Ciach. Hmm? Powiedzcie mi. Ryb mam od wuja. Naprodukujemy żarcia, co? No. Ech, tak. Schowaj się, głupi samouczku. Więcej zadań. Zadania poboczne. To, jest, to są główne zadania. Kończ zadanie śmierć przywódcom, bla, bla, bla. To one będą później. Zmodernizuj mm, starsze łańcuchy. Ukończ zadanie stabilny rozwój. Nieco wygody. Przypnij menu budowli. Ukończ zadanie ważne drewno sosnowe. Trzeba je najpierw mieć. Okno kopalni. Skróć czas produkcji w kopalni rudy miedzi z trzech minut i czterdzieści sekund. Otwórz zakładkę szczegóły. Wybierz kopalnia miedzi. No ludzie! Kopalnia miedzi. Ciach. Szczegóły. Czas produkcji cztery minuty dwanaście sekund. Złoże, okej, dobra. A żeby to zupgrade'ować, narzędzia. siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy. To się buduje. A ty się upgrade'ujesz, maleńka, tak? Obiekt jest właśnie rozbudowywany. W trakcie tego procesu nie są wytwarzane żadne dobra, co potrwa do chwili zakończenia rozbudowy.
Kolejny piękny dzień zlatuje sobie powolutku, także wiecie, nauczyliśmy się coś dzisiaj. Trzeba częściej grać, żeby więcej ogarniać. Ja wam powie-, powiedziałem, granie dla przyjemności, nie, nie z pośpiechu, ale mimo wszystko chciałbym to jednak usystematyzować i no, z Settlersów dwa odcinki w tygodniu to myślę nie byłby grzech, prawda? Także do zobaczenia w kolejnym odcinku, w kolejnej piętnastominutówce z The Settlers Online. Zapraszam Was do gry, do znajomych, których mam od groma, albo i więcej. Nie jestem w stanie słowami określić, ile ich mam. I w liczbach też nie. E, także widzimy się w kolejnym odcinku. Jeżeli ktoś z Was wie, ile będzie ta zima trwała, to ja z chęcią bym poprosił o takie informacje, bo ja tu nigdzie nie widzę nic takiego, co by odpowiadało za porę roku. Może czegoś po prostu nie wiem, ale no cóż, fajnie będzie, jak ktoś powie. Siema na rapa.